Zaczynamy kolejną audycję Kobieta w Eterze. Dzień dobry, z nami Renata Jastrzębska.
Dzień dobry.
Dziś porozmawiamy o sporcie. Sport to tak, żadna z nas nie ma z nim za wiele wspólnego, ale dyskutujemy o nim nieustannie.
Nasz ulubiony temat. <laughs>
Ale dziś porozmawiamy o sporcie, o którym jeszcze nie rozmawiałyśmy u nas na antenie.
Tego jeszcze nie było, tak. Było bieganie, było pływanie, rowery były, a tego nie było.
Tak, idziemy trochę za modą. Porozmawiamy dzisiaj o tenisie, a jest z nami dziś trener tenisa ziemnego Bartosz Kruszona. Dzień dobry, witamy w naszym studiu.
Dzień dobry, witam.
No właśnie, i my teraz sobie tak popłyniemy na fali sukcesów Igi Świątek i nie tylko.
Magdy Linette, przypomniałam sobie.
Tak. <laughs> I porozmawiamy właśnie o tenisie. To sport taki elitarny? Może od tego zacznijmy.
Bo on chyba ma trochę taką łatkę i taką opinię.
Tak, łatkę ma, natomiast z roku na rok to się zmienia i coraz więcej osób nie będących w elicie gra i uprawia tą dyscyplinę. Także taką łatkę ma, natomiast to się zmienia z roku na rok.
No właśnie, a Iga Świątek, jej sukcesy przyczyniły się do tego, bo my mamy też takie tendencje, że właśnie tak idziemy za sukcesem naszych narodowych sportowców i dobrze, bo jesteśmy dumni i to tak trochę później przekłada się na zainteresowanie daną dyscypliną.
A wcześniej ta Agnieszka Radwańska jeszcze.
Tutaj w tenisie też widzimy?
Tak. Iga Świątek, jej wyniki, Magda Linette na pewno dają jakby możliwość, więcej osób jest zainteresowanych dyscypliną, więcej osób ogląda, więcej rodziców ogląda, więcej dzieci już poznaje nie tylko Lewandowskiego, ale i wie też, kto to jest Iga Świątek.
Aha, czyli nie tylko piłka nożna, ale również i tenis staje się coraz bardziej...
No ta piłka nożna to mimo braku sukcesów cały czas gdzieś jest wysoko wśród dzieci i młodzieży.
No być może. <laughs>
Dobrze, ale
Ale mamy coraz większe zainteresowania i no, kończąc już ten wątek, na pewno przyczyniły się do tego sukcesy sportowców w wielu dziedzinach.
no właśnie, ale wracając już do tenisa ziemnego, to jest, bo to też jest gdzieś taka obiegowa opinia, że to jest sport drogi, że trzeba strasznie dużo zainwestować, żeby w ogóle zacząć, żeby później trenować. Faktycznie to tak jest?
Tak, znaczy domeną wszystkich sportów indywidualnych jest to, że one są droższe niż piłka nożna, ale wynika to z prostej rzeczy. Na obszarze na przykład, nie wiem, boiska grają tylko dwie osoby lub cztery. Więc te koszty przekładają się w piłkę nożną. Mamy tą grupę 22 zawodników, tutaj dwóch, czterech. Ten sprzęt też jest coraz tańszy, coraz bardziej dostępny, kortów jest coraz więcej, ale wciąż jako sport indywidualny należy do sportów, no, gdzie gdzieś tam te koszty są duże.
Ale oczywiście, no, zaczynając jakby przygodę z tenisem, no chyba nie musimy sięgać po taką rakietę z górnej półki. Chyba...
Nie. Sprzęt jest dostępny także gdzieś tam z drugiej ręki. Poza tym trenerzy zwykle jakiś sprzęt mają swój. Często jest tak, że rodzice gdzieś tam pochowane w szafach mają też sprzęt, który czasem nie do końca się nadaje, bo już dzisiaj gdzieś ten sprzęt różni się.
Ale dostępność jest dużo większa i coraz tańszy sprzęt.
Ale trzeba przyznać, Dagmara, myślę, że przyznasz mi rację, że ładny taki ten sport w sensie takiego ubioru, prawda? Nawet jak się...
Te spódniczki tenisowe, to masz na myśli.
Tak, te czapeczki z daszkiem, no jest taki ładny.
Miły, miły dla oka, tak. Jest na pewno miły dla oka.
Bardzo profesjonalnie nam to idzie, naprawdę.
No dobrze, no ale od czegoś trzeba zacząć. Każdy powód do zachęty jest dobry, chociażby strój.
Tak, podobają nam się stroje, mamy sportowców, którzy mają sukcesy na tym koncie. No i teraz jak zacząć? Trzeba być małym dzieckiem, w ogóle trzeba zacząć w dzieciństwie. Czy na przykład my z Renatą jakbyśmy chciały, to byśmy mogły?
Znaczy myślę, że takie badania ostatnie powodują, że właśnie zaczęcie w zbyt młodym wieku powoduje, że jeżeli myślimy o tym, że mamy zawodnika, który będzie chciał przejść przez wszystkie szczeble kariery, to gdzieś tam następuje jakieś wypalenie, jeśli zbyt wcześnie był ten tenis zaczęty tak bardziej zawodowo. Zaczynamy przez zabawę w wieku 5-6 lat i tutaj mocno bawimy się tym tenisem.
Mhm.
Gdzieś tam w wieku 7-8 lat możemy już myśleć o tym, żeby skumulować te treningi i trochę skupić się bardziej na tenisie, więc tak myślę, że można zacząć od wieku 5 lat, ale zabawa, przez zabawę, dużo zabawy.
Mhm. A żeby się nie zmęczyć też pewnie tymi treningami.
Tak, tak.
No to nie, tak nie ukrywajmy, to jest taki trochę sport, wydaje mi się, taki wysiłkowy. No jednak trzeba mieć siłę, aby uderzyć w tą rakietę.
Tak, bardzo, bardzo techniczny, bardzo sport techniczny, gdzie zawsze to porównanie z golfem, że jakby my mamy w tenisie jedną rakietę i kilkanaście uderzeń, gdzie każdy jest inny technicznie, w golfie jest jedno uderzenie, jest kilka rodzajów kija, tak?
Mhm. Tak. Mhm.
Jest trudnym sportem, tak po paru latach pracy stwierdzam, że też może zniechęcać, jeżeli gdzieś trener zbyt mocno naciska, gdzieś dziecko małe, to jest taka tendencja, że gdzieś może się takie dziecko wypalić.
Mhm.
Posłuchamy trochę muzyki, za chwilę wrócimy do naszej rozmowy.
Dobra.
Wracamy po krótkiej przerwie. Mówiliśmy o tym, że tenis jest takim sportem mocno technicznym i trudnym dość. Każdy wiek jest dobry, żeby rozpocząć przygodę z tym sportem?
Myślę, że każdy, na pewno osoby w wieku dojrzałym no nie mogą myśleć już o tym, żeby wygrać Wimbledon.
No tak, zawodowstwo, żeby tak.
Natomiast w każdym z racji tego, że jak każdy sport, tak, jest tutaj ruch, jest tutaj trochę taktyki i jakby myślę, że w każdym wieku nie ma ograniczeń, wręcz nawet jest gra podwójna, deblowa, gdzie zwykle grają to osoby troszeczkę bardziej dojrzalszym wieku, co daje dużo możliwości, jeżeli ktoś ma, nie wiem, nie lubi biegać, tak, ale lubi grę w tenisa, Jest też gra deblowa, czyli w cztery osoby. Także tutaj no, jest duże pole do popisu.
Mhm. A od czego powinniśmy zacząć? Jak takie pierwsze kroki w tym tenisie postawić?
No, przede wszystkim znaleźć dobrego trenera, myślę.
Mhm.
Samemu
Czyli nie idziemy sami do sklepu, kupuję rakietę, ta mi się podoba, biorę.
myślę, że nie.
<laughs>
Myślę, że zacząłbym od tego, żeby ktoś jednak pokazał te pierwsze kroki, nawet przy doborze sprzętu, a może ta rakieta, jakby zakup tej rakiety jest ważny, ale może najpierw trzeba byłoby sprawdzić, czy to, jak widzimy to w telewizji, czy to tak wygląda w rzeczywistości, a nie wygląda.
Mhm.
No właśnie, bo jak się patrzy w telewizji, to jest to po prostu takie przepychanie tej piłki nad siatką, to wygląda lekko, łatwo, przyjemnie.
Niemożliwe. I to się wydaje bardzo proste. No mówię, tak jak powiedzieliśmy, to jest taki sport ładny do oglądania, tak? No więc dlaczego ja nie mogę, tak?
Tak.
<laughs> No.
I jakby przy jakimś kontakcie mieliśmy taką sytuację, mieliśmy taki dzień dziecka, gdzie tam dla dzieci organizowaliśmy takie zajęcia open i rodzice mogli też tą piłkę taką bardziej miękką dla dzieci złapać i tam poprzebijać. I jakby ja tak zerkałem z boku, jak to wygląda i każdy miał podobne odczucia, że w telewizji wygląda to <laughs> bardzo prosto, a w rzeczywistości jednak nie.
Mhm. Mhm.
Czyli prosimy o pomoc trenera w stawianiu tych pierwszych kroków, tak, żeby...
Ale to co, najlepiej pójść sobie może na takie, nie wiem, próbne zajęcia, spróbować, tak?
Tak. Zobaczyć, czy to jest w ogóle coś, co... Wydaje mi się, że taka koordynacja wynikająca w grach w ogóle z piłką, to część osób to ma i przychodzi im to łatwiej, a część muszą bardzo pracować nad tym. I teraz dzisiaj jesteśmy głodni tego sukcesu szybko i często może warto, żeby tam trener pokazał te zasady, i później tą przygodę sobie zaczynamy.
Mhm.
Samemu bym oczywiście jak najbardziej, bo można odbijać o ścianę, natomiast jednak podszedłbym bardziej profesjonalnie, żeby jednak pod okiem kogoś wykwalifikowanego.
Mhm. Czyli idziemy na takie próbne zajęcia, trochę sobie próbujemy. No i dobrze, spodobało nam się, czyli co, wtedy już idę po ten strój i w tą rakietę?
Ja uważam zawsze, że jeżeli jest swój sprzęt, to jest to motywacja. Wśród dzieciaków, jeśli po jakichś pierwszych lekcjach widzimy, że jest chęć, ja uważam, że własny sprzęt, czy własny strój, czy mam coś, co ma Iga Świątek, to jest mega motywacja. I fajnie, jeżeli na moich zajęciach ktoś ubiera się podobnie, czy ma swojego idola, bo jakby nie tylko Iga Świątek. W Rawie jakby jest popularnie, natomiast gdzieś tam w dużym mieście, jak pracuję, to widzę dużo więcej osób, młodzieży, która ma swoich idoli, ubiera się tak jak oni i to jest fajne, bo jest to na pewno motywacja.
Mhm. Mhm.
Myślę, że tak. Myślę, że tak, chociaż jakby dajmy sobie te parę miesięcy, czy jednak ta młoda osoba będzie chciała to kontynuować, czy to nie jest kolejny sport, który bierzemy.
No ale trzeba próbować w życiu i być może no właśnie to jest droga do tego, aby znaleźć właśnie swoje miejsce w świecie, w sporcie.
Tak.
Dopytuję o tą rakietę. Rakieta rakiecie nierówna, one się różnią, czy tylko kolorem, czym?
W dużej mierze są uzależnione od umiejętności gry, ale też od wieku osoby, czyli dla dzieciaków Są one mniejsze, są lżejsze. Później idąc dalej dla osób dorosłych już one mają jeden wymiar, ale wagowo są różne. Jest cała rzesza rzeczy od naciągu po grubość ramy, która ma wpływ na grę, ale odczuje to osoba, która no już trochę gra. Więc na pierwszy rzut jak najbardziej można kupić rakietę, załóżmy, z marketu, natomiast pewnie po roku treningu gdzieś ktoś już będzie szukał czegoś innego.
Mhm. No to wiadomo, jak już poćwiczymy trochę, to chcemy więcej i bardziej profesjonalnie. Z piłeczkami też tak chyba jest, że one się różnią.
No piłki mamy, piłki różnią się tylko w kwestii młodzieży i jakby dorosłych. Dorośli grają jedną piłką. Ona ma tam różne firmy, ale generalnie tutaj nie. Rakieta jest tym elementem, który praktycznie co mamy 4 duże turnieje na świecie i co ten turniej wychodzą nowe modele sygnowane tymi turniejami, więc też idąc modą można zmieniać sprzęt bardzo, bardzo często.
Aha. A tutaj, jeśli chodzi o buty, no pytam dla koleżanki, czy wystarczą zwykłe trampki, czy tam inne obuwie sportowe, czy jednak powinniśmy też pomyśleć o tym, że do tego kortu powinny być odpowiednie buty?
Tak, w zależności też jaką nawierzchnię mamy i na jakiej gramy, bo te nawierzchnie są różne do uprawiania tenisa. Jeżeli to jest hala, to but tenisowy dedykowany do takiej nawierzchni, dużo gramy na mączce ceglanej. To jest dość miękka nawierzchnia.
To jest to takie korty, które na
Takie czerwone.
Tak, takie korty są w Rawie.
zewnątrz widzimy, takie... Mhm.
I jakby tutaj obuwie już musi być przeznaczone do tego, konkretnie do tej nawierzchni. I to jest ważne z racji tego, że w butach do biegania nie wejdziemy na kort, z racji tego, że zrobimy dziury.
To buty do biegania już mam, to teraz może kupię <laughs> do tenisa.
Do tenisa, dlaczego nie? I z tą myślą cię zostawimy, a teraz idziemy na przerwę.
Dobrze. Wracamy do naszej rozmowy. Dziś o tenisie. Wiemy już, jak przygotować się do tego, aby zacząć przygodę z tenisem. I ja tutaj już chciałabym zapytać, dlaczego pan zdecydował się właśnie trenować tenisa?
W ogóle skąd się wzięła pomysł na właśnie taką przygodę życiową z tenisem?
Tutaj u mnie mój tata, który mieszkał w Szczecinie, on wychował się w domu, który był obok dużego klubu tenisowego. Właściwie na ogrodzie w domu było pełno piłek, dlatego że osoba, która przełożyła tą piłkę, już nie mogła wejść tam.
No właśnie chciałam powiedzieć, nie jedna piłka w ogrodzie. <laughs>
Więc tutaj jakby mój tata zaszczepił trochę tą grę i odkąd pamiętam, to gdzieś tam uczył. I stąd to zawsze było. To zawsze było w ogóle u nas w rodzinie. Każdy tenisem się interesował, każdy oglądał i tym samym to uprawiał.
Mhm.
Ja poszedłem dalej, gdzieś zrobiłem uprawnienia.
Ale były po drodze jakieś zawody, jakieś turnieje, czy raczej od razu?
Bardziej lokalnie, tylko i wyłącznie.
Mhm.
Czyli od razu to był pomysł na to, że trenować innych.
Chcę uczyć innych.
Tak, myślę, że tak. Myślę, że od razu. Tutaj mój tata Był rozstawionym zawodnikiem i tam do 17 lat w Polsce pewien etap osiągnął. Natomiast u mnie ta kariera potoczyła się bardziej, skupiłem się na dzieciakach i na tym, żeby rozpropagować ten sport i uczyć młodzież, ale i dorosłych w ramie.
Mhm.
Ale to taka trudna trochę ścieżka, no bo mówił pan o tym, że tenis jest takim sportem bardzo technicznym, więc pewne umiejętności tego się po prostu trzeba nauczyć, pewnych zagrań, pewnych zachowań. No w przypadku dzieci chyba każdy, kto ma dziecko, wie o tym, że dzieci bardzo szybko się frustrują, rezygnują. No i właśnie jak to zrobić, żeby no, ten dzieciak się nie zniechęcił tak od razu?
Gdzieś tam element rywalizacji ma też znaczenie i to, żeby nie zaczynać zbyt wcześnie i duży nacisk położyć na zabawę.
Mhm.
Żeby gdzieś tam o takim szlifowaniu techniki mówić w miarę nie w wieku 5-6 lat, tylko trochę później. Myślę, że to jest najważniejsze. Jeżeli ten element rywalizacji dochodzi, to gdzieś to dziecko zaszczepi i pójdzie dalej, chociaż no, znalezienie takiej Igi Świątek jest bardzo trudne.
<laughs>
No właśnie, a to był łut szczęścia, że ona się znalazła, czy faktycznie gdzieś taki no dobry plan treningowy i takie wyłowienie tej perełki?
Myślę, że wszystko po drodze, bo oczywiście tam jest ogromny talent i ogromna praca. Trzeba sobie też powiedzieć, że mamy w rankingu około 1000 rozstawionych zawodników na świecie i bycie numerem 1, bycie w ogóle w pierwszej dziesiątce to jest dla niektórych w ogóle nieosiągalna rzecz. Bycie numerem 1 to jest tak naprawdę no, najważniejsza rzecz. Tam rzeczywiście jest duży talent i dobra grupa, która współpracuje. Sport, tenis jest sportem, gdzie głowa jest najważniejsza. Tam jest też dużo pracy pani psycholog. Myślę, że to ma wpływ też na zwycięstwa.
Znaczy głowa w sensie opracowanie, nie wiem, taktyki, analizy,
Nastawienie do meczu. Tak, jakby każdy, kto wejdzie na kort, musi być skoncentrowany to przede wszystkim i musi, że tak powiem, tą waleczność okazać.
Koncentracja pewnie.
Nie każdy to ma, a trzeba, że tak powiem, w czasie tego meczu te elementy w sobie w jakiś sposób wyznaczyć. I tutaj rola psychologa u Igi jest, myślę, kluczowa.
Mhm.
Plus pewne też po drodze różne sytuacje, typu odpadnięcie numeru 1, bo Iga była numer 2, Iga weszła na to miejsce, ale później wspaniale się utrzymała, także jak wszystko, trochę szczęścia też trzeba.
I talentu. Ale właśnie tak sobie teraz pomyślałam, że jeśli dzieci zaczynają trenować tenis, właśnie o tym wszystkim, o czym pan powiedział, że właśnie to uczy koncentracji, analizy, też takiego opanowania, to myślę, że właśnie takie treningi, one też się mogą przełożyć i na pewno się przekładają też na takie życie codzienne.
Tak, w ogóle charakter osoby wychodzi na korcie bardzo dobrze.
No właśnie.
Jeżeli widzę, że ktoś jest dość nerwową osobą, i szybko rezygnuje, to zakładam, że też taki jest w życiu i tutaj jeżeli w tym tenisie,
I co z taką osobą wtedy pan robi? Bo <laughs>
<laughs> Pytam dla koleżanki.
pytam dla koleżanki, tak.
no tutaj jeżeli ten charakter jest tak zakorzeniony, to jest duża taka praca poza kortem z taką osobą, bo umiejętność poradzenia sobie w sytuacji, kiedy nam nie idzie, no jest kluczowa.
To już...
Tutaj na korcie się jest samemu, nikt nie pomoże.
No tak.
To wsparcie trenera chyba w przepisach teraz się zmienia i trener może coś powiedzieć w czasie meczu, ale do tej pory było tak, że nie. Więc samemu sobie, tak, tylko obserwuję i jakby mecz trwa, czasem trwa 2-3 godziny i utrzymać tę koncentrację przez tak długi czas jest trudno.
Tylko obserwuję, tak. Mhm.
Stąd gdzieś tam rozmowy i opracowanie pewnego planu, pewnych elementów, które spowodują, że wróci to skupienie. Mogą to być jakieś nawyki, których uczą się dzieci po to, żeby tą koncentrację, żeby ta koncentracja była albo wróciła, jeżeli dość trudna rzecz.
Mhm. No, wymaga nie takie sobie pykanie, tak, <laughs> że właśnie tu sobie odbiję, tam sobie odbiję, byleby przez siatkę przeleciało.
Czyli faktycznie wymagający sport, nie takie tam machanie paletką, jak w tych popularnych memach.
To nie o to chodzi. Właśnie to wygląda tak lekko.
Przy jakimś wersji rekreacyjnej jak najbardziej, jeżeli dwoje osób spotyka się i może spotkać się na korcie i zagrać partię gry, to jest super sprawa i tutaj odkładamy tą technikę na bok i jakby uprawiamy sport, tak?
Mhm.
Więc tu to nie musi być aż tak bardzo trudne, tak?
Mhm. Ma pan w swojej grupie dzieciaków, które trenuje, już takie perełeczki, które faktycznie rokują i aż tak miło się patrzy?
Są takie osoby, tak, natomiast gdzieś ten etap, żeby przejść dalej i pojechać gdzieś jest jakby za wcześnie.
Mhm. Mhm.
No czekamy na to.
Wszystko musi być czas.
Tu musi się dużo rzeczy skumulować, żeby taka osoba i chciała, i gdzieś tam budżet też powinien być, wyjazdy na turnieje, to też no, nie są rzeczy, które gdzieś tam sponsor, oczywiście jest taka możliwość, ale zwykle to jest budżet, który no, czasem jest nieosiągalny.
Mhm. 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 Powiedział pan na samym początku, że ten tenis, ten sport zawsze był u pana w rodzinie. Córka ma już swoją rakietę?
Tak, jak się urodziła już jakby miała swój sprzęt, zresztą sesja zdjęciowa pierwsza była z piłkami.
<laughs> Aha. Aha.
O!
Także, ale u mnie sytuacja jest taka, że patrzę, jak z roku na rok się rozwija, teraz ma 5 lat. Jest ten tenis, ale to czy tam będzie...
Bez takiego ciśnienia, że musi.
Tak, to jakby bardziej mi zależy, żeby była osobą, która jest wysportowana, a czy to będzie tenis fajnie? Zobaczymy.
Jaki wyrozumiały tata. No to życzymy sukcesów wychowawczych, aby być może właśnie w pana grupie była następczyni Igi Świątek. Bardzo dziękujemy za spotkanie
Bardzo serdecznie dziękujemy.
Dziękuję bardzo.
i za rozmowę.